Cześć, witajcie, z tej strony Ducky. To jest kolejny odcinek ze Stoneblocka. Wbiliście, kiedy to nagrywam, 5 łapek w górę i 60 wyświetleń wbiliście, więc bardzo Wam dziękuję za taki odzew pod poprzednim odcinkiem. Generalnie no wszystko, dzisiaj jeszcze nikogo ze mną nie ma, ale myślę, że już niedługo jest to możliwe. I nagrywam to od razu po tym, jak wbili się cel wyświetleń i łapek w górę, więc może mogę nie przeczytać niektórych komentarzy i takich rzeczy. No to idziemy z odcinkiem, z questami. Następne w questach mamy zrobienie Oak Crucible, które oczywiście mogę zrobić, bo mnie stać. Mam wystarczająco drewna, bo nasz Nature Core daje wystarczająco drewna. Zobaczymy, czy mogę skraftować to. Nie, nie mogę skraftować tego z różnych rodzajów drewna, więc skraftujemy to z jednego. I Oak Crucible działa w taki sposób. A nie tu, może. Oak Crucible działa w taki sposób, że wkładamy do środka sadzonki i to generuje nam wodę. Więc dostaliśmy flaszkę speedu, więc teraz potrzebujemy Lava Generation. Aby zrobić Lava Generation, musimy wykopać trochę stone'a. Potrzebujemy kolejnego młotka. I kopiemy dalej. To będzie już koniec kopania kobla na razie. Musimy go teraz przełożyć na piasek, do czego oczywiście stworzę sobie różdżkę kamienną, która pozwoli mi robić takie coś. Możemy wykopać cały ten kobel. Wykopiemy jeszcze trochę, żeby mieć na kolejne. Niszczymy sobie na spokojnie młotkiem ten żwir. Teraz w tym momencie rozkładamy cały dirt i bierzemy sand. Sand przesiewamy na flintowym sicie, aby zdobyć oczywiście bone meal, który będzie nam potrzebny do skraftowania generacji lawy. Dostaliśmy nasiona kaktusa. Bardzo chętnie postawię sobie kaktusa, ponieważ dzięki kaktusowi będę mógł mieć zielony barwnik, który jest dość ciężko zdobyć później, ale znaczy nie jest ciężko, bo wystarczy przesiać trochę piachu i zdobyć nasiona kaktusa, ale później jak nie będzie mi się chciało, to w taki sposób tak zdobędę kaktus. Wiecie co? Myślę, że pora będzie skraftować skompresowane sito. Działa ono tak, że jak skompresujemy piasek, Postawimy sobie nasze skompresowane sito i przestawimy sobie siatkę. To teraz możemy przesiewać na skompresowanym sicie i wylatuje nam dużo więcej dropów. Czy ja mogę zdobyć bone meal przesiewając? Tak, we flintowym jest 15% szansy na drop. Więc dziwne, że nam jeszcze nie wypadł żaden, ale oczywiście przesiewamy dalej. Nie wypadł nam żaden bone meal, więc trochę słabo, ale damy radę, na spokojnie. Idziemy sobie skraftować piec i przepalimy trochę żelaza. Nagrywa mi się, nagrywa. No i generalnie, o, mamy wodę, więc zbierzemy ją i zrobimy sobie z tego glinę, żeby zrobić sobie wiaderko. Wiaderko jest mi potrzebne po to, aby zabrać całą tą wodę. Mamy achievement Acquire Hardware. Nie, nie jest to quest na żelazo, nie ma questu na żelazo. Ale ja oczywiście sobie zrobię żelazo, żeby... A w sumie niepotrzebnie skraftowałem to wiaderko, ponieważ i tak questem jest zrobienie żelaznego wiadra i napełnienie go wodą. Poczekamy sobie tutaj i wykopiemy sobie tutaj takie coś. Postawimy tutaj płytkę, żeby w przyszłości z tego to napełnić wodą i aby tutaj płynęła woda. Weźmiemy sobie, w tym czasie będziemy sobie farmili sadzą, pofarmimy sobie trochę drewna.
No, trochę drewna sfarmiliśmy. To nam wystarczy. Za chwilę będziemy mogli wyjąć wodę. My sobie stworzymy dodatkowe młoty, dwa. I wyjmujemy wodę. Za to jest quest, którego oczywiście odbieramy. I dostaliśmy bardzo fajną rzecz, Draconic Core. Będzie to nam potrzebne, tak zamyślę, 30 odcinków do tworzenia tej oto zakładki. Na razie będziemy tworzyli sobie na spokojnie tą zakładkę, ale w przyszłości myślę, że tamtą też zaczniemy. Mamy młotek, więc możemy kopać dalej. Przestawimy trochę pochodnie. Jak klikniecie klawisz F7, to będziecie mogli zobaczyć, gdzie mogą pojawić się moby. Ja postawię sobie tutaj pochodnie, żeby mi się tu nie pojawiły. Pokopiemy sobie trochę dalej. Wykopiemy sobie ciemne pomieszczenie na tak 20 kratek dalej, żeby tam się mogły pospawnować moby, żeby oczywiście wyfarmić sobie tutaj questa na farm, na mob farm. Jest prawie cała woda. Będziemy potrzebowali zaraz 3 albo 4, 3 gliny, więc mamy, oczywiście za chwilę będziemy mieli te 3 gliny. Ponieważ po prostu postawimy sobie tutaj wodę i postawimy dust, tak jak wcześniej. I zrobimy, na tej paczce także działają nieskończone źródełka, więc nie ma problemu z brakiem wody. Nie trzeba cały czas farmić tej wody w taki sposób.
No i mamy questa z gliną zaliczonego. O, i diamentowa tarcza, bardzo nam się to przyda. Będziemy mogli się bronić przed mobami. Glina była nam oczywiście potrzebna, aby przetworzyć to na porcelanę, której jeszcze Wam nie pokażę, bo mnie na nią nie stać, ponieważ nie mamy żadnego bone mealu. To na razie schowamy, ponieważ nie jest nam to potrzebne. O, dostaliśmy z zakopania dirtu, dostaliśmy kość, która bardzo nam się przyda, ponieważ skraftujemy z niej bone meal. To przesiejemy i może dostaniemy więcej bone mealu. Potrzebujemy 7. Ale chyba nam nie wydropi. No nie, nie chcę wydropić. Nie chcę. Chyba będziemy musieli jednak zdobyć te kości za pomocą farmy mobów. Ale pokażę Wam pewien sposób na... No chyba, że będę miał za mało... Nie, mam niestety za mało aluminium. Nie amelinium. Ani amelinium, ani żadnego takich dziwnych rzeczy. Tylko aluminium. <clears throat> Wykopiemy sobie dalej kawałek. To jest kratka 999, więc potrzebujemy przejść 24 kratki. A więc do kratki 975. I od tej kratki mogą nam się respić moby. A więc wykopiemy zaraz takie spore pomieszczenie, w którym będą mogły się respić moby.